Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak zmienić motyw systemowy na czymś takim jak CS25+. Aby to zrobić, przejdź do ustawień. W ustawieniach musisz przejść do motywów, które są tutaj. Teraz kliknę na kontynuuj, a w sekcji motywów tutaj, którym możesz znaleźć różne rzeczy. Przejdę do tych na górze. Następnie wybiorę darmowe, ponieważ nie wszystkie są darmowe, niektóre są płatne. A teraz możesz wybrać ten, który Ci się podoba. Więc ustawię ten. Możesz kliknąć na pobierz. Stosuj. Następnie zajmie chwilę zastosować motyw. Widać, że motyw został zastosowany, tak wyglądają moje aplikacje. Aby wrócić do domyślnego motywu, możesz po prostu przejść do ustawień, a następnie do menu w motywach, w ustawieniach. Pozwól, że przejdę do ustawień tutaj. Po prostu przechodzę do menu motywy. Moje rzeczy, motywy. Domyślne. Zastosuj. Wszystko wróciło do normy. To wszystko, polub i subskrybuj następnym razem.